Czas przy chmarze tańczy. Stary byk próbuje go odstraszyć. Nie podchodzi za blisko. Wtedy wybieramy moment i okazuje się, bierzemy, podchodzimy starego byka. Jest to zew, jest to ryk, że ja chcę posiąść twoją chmarę. I stary byk później mi na to odpowiada, ale najpierw będzie to próbę podejścia.
Wezwanie do walki.
Byk stary, jeszcze się, jestem daleko od byka, od chmary. Młody tam oczywiście próbuje coś dogadać. Stary byk się podnieca, więc podchodzimy go bliżej i ryczymy dalej. Stary byk się denerwuje bardzo, młody oczywiście cały czas tam tańczy przy nim. Stary byk wścieka się coraz mocniej, więc podchodzimy go bliżej. Nadchodzi moment, że stary byk mający chmarę, co jest bardzo ważne dla myśliwych, którzy podchodzą jelenie, żeby zwrócili na to uwagę. Stary byk, który ma chmarę, w pewnym momencie odpędza łanie za siebie i wychodzi do byka konkurenta naprzeciw. Dlatego jest to bardzo ważnym momentem, bo wtedy jest tylko byk stadny i konkurent przed sobą. I łanie są z tyłu, można łatwiej podejść. Więc ja naśladuję teraz byka, który podchodzi, stadnego byka, i on się będzie zaraz wściekał na mnie i pokaże, jak spędzić, jak w momencie, kiedy spędza łanie za siebie. No. Wtedy w tym momencie byk stadny zaczyna spędzać łanie za siebie, gdy zbliżamy się bardzo, bardzo szybko do siebie, byk spędza. Jest to odgłos byka spędzającego łanie teraz.
I wtedy następuje bój spotkaniowy.
Byk spędził te niesłuchające łanie za siebie. Możemy teraz podchodzić bezpośrednio do byka stadnego.
Tak, i wtedy byk na pewno poczeka na tego, który go podchodzi, bo jeśli nie przedobrzymy, to znaczy jeśli nie zaryczymy niżej, czyli grubiej od byka, który ma chmary, to ten byk na nas czeka. Na nas czeka, bo myśli, że dojdzie do walki o chmarę.
Się walą. Czy to już kończy? Pokaż to Wajsowi.
Prosił cię. Powiedz, zaraz pogadamy. To musimy pogadać.